Kochani, jaką poduszkę wybrać, jeżeli zobaczymy, że główka niemowlęcia jest spłaszczona z tyłu bądź z boku? Jest kilka modeli, pokażę dzisiaj dwa najczęściej wybierane przez Was. Najpierw musimy zmierzyć obwód głowy niemowlęcia, aby wiedzieć, jaki rozmiar wybrać. I poduszka, którą wybierzecie, szanowni rodzice, nie może ograniczać ruchomości. Barki są poza poduszką i wówczas spełnia ona swoją funkcję, bo nie ma tego mechanicznego nacisku na spłaszczenie głowy. Drugą poduszkę, którą pokażę, to jest troszkę delikatniejsza, szeleści, też nie ogranicza ruchomości, barki są poza linią i jak najbardziej spełnia swoją funkcję. Ale pamiętajmy, kochani, że obwód głowy to co innego niż pomiar kraniometrem, jakbyśmy zmierzyli kształt i wiedzieli, czy te... Tak więc, kochani, dopiero kiedy zmierzymy kraniometrem kształt głowy, to będziemy mieli taką miarę skuteczności terapii. Jedno to oczywiście poduszki, ale nie zastąpi to pracy z całym ciałem, dlatego że jeżeli główka jest wrzucona chętniej w jedną stronę, bądź maluch leży na plecach, czy na jednym boku, to zawsze w ciele wystąpi też dysbalans.